Każdy z graczy ma do dyspozycji po dwanaście kart ruchu. Na każdej z kart znajdują się następujące informacje. Rysunek na środku przedstawia rodzaj ruchu, jaki może być wykonany przez owcę. Cyfra w lewym górnym rogu to liczba pól, o jaką należy przesunąć wskaźnik czasu na torze punktacji. Ikonka w lewym dolnym rogu informuje, którą owcą możemy wykonać ruch. Buźka owcy. Poruszamy się jedną z naszych owiec. Tęcza. Poruszamy się dowolną owcą. Krzyżyk. Poruszamy się całym stadem. Teraz spójrzmy na sposoby poruszania się owiec po pastwisku. Krok w bok. Przy pomocy tej karty możemy przemieścić naszą owieczkę na dowolne sąsiadujące wolne pole. Może to być pole sąsiadujące pionowo, poziomo lub po skosie. Beata chce, by jej owieczki znalazły się bliżej siebie. Ta owieczka musi się więc przesunąć na wolne pole. Taranowanie. Taranowanie polega na przesunięciu swoją owcą innej owcy o jedno pole. Możemy taranować w dowolnym kierunku, pionowo, poziomo lub po skosie. Tomek swoją zieloną owcą przesuwa czarną Ines o jedno pole. Tomek mógłby jednak w tej samej sytuacji stwierdzić, że chce staranować owcę żółtą. Wykonuje taranowanie, przesuwając przy okazji czarną Ines. Ważne jest jednak, aby wskazana żółta owca została przesunięta o jedno pole. Owczy skok. Wybieramy jedną z naszych owieczek, która przeskakuje inne owce w jednym wybranym kierunku, pionowo, poziomo lub po skosie, przez dowolną liczbę innych owiec. Ważne, aby wykonała przeskok w jednym kierunku i wylądowała na polu bezpośrednio za ostatnią przeskoczoną owcą. Żółta owca Kasi przeskakuje najpierw owcę zieloną i czerwoną. Mogłaby już się zatrzymać, ale postanowiła przeskoczyć również owcę niebieską. Musi wylądować bezpośrednio za ostatnią przeskoczoną owcą. Ruch poziomo lub pionowo. Wszystkie owce stojące na polach tworzących linię pionową lub poziomą przesuwamy wzdłuż tej linii o jedno pole. Jeżeli pomiędzy owieczkami występują jakieś wolne pola, muszą być one zachowane po wykonaniu przesunięcia. Krzysiek wykonuje ruch poziomo. Przesuwa wszystkie owce w wybranej linii o jedno pole.
Ruch po przekątnej. Wszystkie owce stojące na polach tworzących linię przekątną przesuwamy wzdłuż tej linii o jedno pole. Jeżeli pomiędzy owieczkami występują jakieś wolne pola, muszą być one zachowane po wykonaniu przesunięcia. Kasia chce, aby jej owce były jak najbliżej siebie. Wykonuje więc ruch po skosie. Owczy pęd. Jeżeli wybierzemy tę kartę, wskazujemy na planszy jedną z czterech możliwych linii, do której będą musiały biec wszystkie owce. Cztery możliwe do wyboru linie wyznaczane są przez owce znajdujące się na skraju stada. W tej sytuacji gracz może wybrać jedną z czterech zaznaczonych linii. Wybiera tę wyznaczoną przez czarną Ines i zieloną owcę. Wszystkie owce w stadzie muszą przesunąć się jak najbliżej tej linii. Obrót owiec. Ta karta pozwala nam obrócić całe stado o dziewięćdziesiąt stopni w lewo lub w prawo. Jeżeli w tej fazie na planszy obecni są baran Roger lub szalony Bodzio, zostają przestawieni na tę krawędź planszy, w kierunku której patrzą owce po wykonaniu obrotu. Spójrzmy na przykład. Jesteśmy w trakcie drugiej fazy. Staramy się, by nasze owce znalazły się jak najbliżej Rogera. Jeżeli w tej chwili nastąpiłoby przyznawanie punktów, Tomek, którego dwie owce stoją najbliżej Rogera, zdobyłyby osiem punktów, a Beata tylko trzy. Beata postanawia więc obrócić całe stado w prawą stronę. Jak wygląda sytuacja w tej chwili? Tomek zamiast ośmiu zdobyłby tylko dwa punkty, a Beata nie trzy, ale aż siedem punktów.